Tak, możemy? Dzień dobry, witam Państwa na otwarciu ofert dotyczących przebudowy drogi gminnej numer osiemset dziesięć sześćset czterdzieści trzy P w Konarzewie wraz z kanalizacją deszczową etap trzeci, na którą zamawiający gmina Rawicz zamierza przeznaczyć kwotę w wysokości milion siedemset szesnaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt jeden złotych i osiemnaście groszy. Wpłynęło jedenaście ofert. Oferta numer jeden złożona przez Usługi Ogólnobudowlane Anna Chleboś, Granowiec, ulica Kościelna trzy, sześćdziesiąt trzy czterysta trzydzieści pięć Sośnie. W związku z czym wpłynęło pismo dotyczące wycofania oferty numer jeden, która została złożona dnia dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku, w związku z czym koperta nie zostaje otwarta i zostaje zwrócona. Postępowanie, ciąg dalszy. Oferta numer dwa złożona przez Strabag, ulica Pażniewska dziesięć, Pruszków. O, posprzątamy. Kryterium pierwsze cena. Wykonawca zaoferował wartość brutto zadania w kwocie milion dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt osiem złotych i sześćdziesiąt dwa grosze. Kryterium numer dwa. Okres gwarancji jakości i rękojmi sześćdziesiąt miesięcy. Teraz oferta numer trzy złożona przez Usługi Ogólnobudowlane Anna Chleboś, Granowiec, ulica Kościelna trzy, Sośnie.
To jest ta druga oferta.
To jest ta druga oferta, tak? Czyli pismo tutaj w związku z wycofaniem oferty. I teraz otwieramy kopertkę. Oświadczenie, poręczenie.
No to niech kierownik razie pokaże te oferty.
Wykonawca zaoferował kryterium pierwsze cena milion czterysta dwanaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt jeden złotych i szesnaście groszy. Kryterium numer dwa. Okres gwarancji jakości i rękojmi sześćdziesiąt miesięcy.
Koperta numer cztery. Przedsiębiorstwo Drogowe Drogbud Gostyń, Grabonów sześćdziesiąt dziewięć B. Wykonawca zaoferował kryterium numer jeden cena, wartość brutto milion trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt sześć złotych i trzydzieści jeden groszy. Kryterium numer dwa okres gwarancji jakości i rękojmi sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer pięć złożona przez Usługi Mini Koparką Wodno-Kanalizacyjne Maciej Gajowy dwudziestego drugiego stycznia siedem sześćdziesiąt trzy dziewięćset dwadzieścia Pakosław. Wykonawca zaoferował kryterium pierwszym cena kwotę milion pięćset dziewięć tysięcy osiemdziesiąt siedem złotych i zero zero groszy. Kryterium numer dwa gwarancji jakości rękojmi sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer sześć złożona przez Marek Żurek, Zakład Usług Ogólnobudowlanych Mazur, Gajowa jeden, sześćdziesiąt trzy dziewięćset Rawicz. Wykonawca zaoferował kwotę. Kryterium pierwsze cena milion dwieście dwadzieścia osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt jeden złotych i czterdzieści cztery grosze. Kryterium numer dwa okres gwarancji jakości rękojmi sześćdziesiąt miesięcy. Kolejna oferta numer siedem złożona przez Brukpol Spółka Cywilna Strzelce Wielkie osiemdziesiąt jeden C sześćdziesiąt trzy osiemset dwadzieścia Piaski.
Wykonawca zaoferował kwotę brutto milion dziewięćset czternaście tysięcy osiemset czterdzieści osiem złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Kryterium numer dwa, okres gwarancji jakości rękojmi sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer osiem złożona przez Polskie Surowce Skalne Spółka z o o Grupa Budowlana Wrocławska jeden D, pięćdziesiąt pięć zero czterdzieści Bielany Wrocławskie. Wykonawca zaoferował kwotę brutto milion siedemset pięćdziesiąt dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt trzy złote i szesnaście groszy. Kryterium numer dwa, okres gwarancji jakości i rękojmi sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer dziewięć złożona przez Marcin Matuszewski Kamieniarstwo Granit Lux Centrum Kamienia i Klinkieru, Poznańska sześć, sześćdziesiąt trzy dziewięćset Rawicz. Wykonawca zaoferował kwotę siedemset trzydzieści sześć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i siedemdziesiąt siedem groszy. Kryterium numer dwa, okres gwarancji jakości i rękojmi sześćdziesiąt miesięcy. Oferta numer dziesięć złożona przez Usługi Sprzętem Budowlanym Krzysztof Rogala, Sobiałkowo sto czterdzieści, sześćdziesiąt trzy dziewięćset dziesięć Miejska Górka. Wykonawca zaoferował kwotę brutto milion sto sześćdziesiąt sześć tysięcy zero dziewięćdziesiąt jeden złotych i osiemdziesiąt siedem groszy. Kryterium numer dwa, okres gwarancji jakości i rękojmi sześćdziesiąt miesięcy. I ostatnia oferta numer jedenaście złożona przez Przedsiębiorstwo Drogowo-Melioracyjne Drogomel Skoczylas Głuszko Spółka Jawna, pięćdziesiąt sześć dwieście Góra, ulica Wrocławska sto jedenaście.
Wykonawca zaoferował kwotę brutto milion trzysta trzydzieści jeden tysięcy czterysta pięćdziesiąt cztery złote i osiemdziesiąt trzy grosze. Kryterium numer dwa. Okres gwarancji jakości i rękojmi sześćdziesiąt miesięcy. I to są wszystkie oferty złożone w tym przetargu. Dziękuję Państwu za uwagę.